Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz. To co, stęskniliście się dzisiaj?
Dawno nic nie wrzucałem na YouTube'a, dlatego że po prostu w pewnym momencie stwierdziłem, że są dużo ważniejsze sprawy, że też należy mi się odpoczynek, więc zacząłem od odpoczywania i wypoczywania od męczącej pracy, bo to jest cały czas wrzucanie, obrabianie, to zajmuje mnóstwo czasu. Zacząłem po prostu na spokojnie podchodzić do tematu. Po drodze znalazła się praca, zostałem nauczycielem. Ponownie. Wbrew pozorom jest to bardzo fajna praca. Jest ekstremalnie satysfakcjonująca, że mam bezpośredni kontakt z uczniami, że mogę ich uczyć, że mogę im pokazywać wspaniałe rzeczy, że mogę poszerzać wiedzę. E, widzę reakcje, jak oni się zachowują, e, czy to, czy tamto dobrze działa, czy źle, jaki jest odzew, więc ja jestem bardzo zadowolony z tej pracy. Samo przez się więc rozumiem, że skoro zacząłem robić coś, co sprawia mi mnóstwo przyjemności i jest jeszcze za to godziwe wynagrodzenie, w porównaniu do, do YouTube'a to jest po prostu no, dzień do nocy, gdzie z YouTube'a w ciągu miesiąca potrafi przyjść dwadzieścia złotych w obecnym, w obecnym stanie, a pensja jaka jest, no to myślę, że każdy widzi różnicę. I dlatego też część mówiła, że no nagrywaj filmy dla pasji, dla widzów, nie dla po prostu y, łapek w górę czy pieniędzy. Spotkałem przez ten czas, przez tą przerwę bardzo mądrą osobę, e, która mi powiedziała, że pasji nie wsadzę do garnka. Ale koniec tego gadania. Ja filmy oczywiście będę wrzucał dalej na YouTube'a, nie rezygnuję z YouTube'a w żaden sposób. Będę robił to rzadziej, żeby Wam się nie przyjadły te filmy i na pewno nie będzie to częściej niż uzyskanie progu tysiąca wyświetleń na jednym filmie. Czyli musi wlecieć co najmniej tysiąc wyświetleń, żeby był kolejny film i też nie częściej niż jeden tygodniowo. Bo to nie ma sensu, że ja wrzucę film, poświęcam na to kilkanaście godzin, a ostatecznie kończy się to tym, że jest czterysta wyświetleń. W żaden sposób mój czas nie jest jakby wynagradzany uwagą, skoro robię coś i nawet ludzie nie chcą tego oglądać, to znaczy, że albo to robię źle i to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że robię coś źle, albo Wam się przyjadły te filmy, albo po prostu, no co, no muszę zająć się czymś innym i po prostu mieć pasję i faktycznie tą pasję wykonywać. Oscyloskop. Oscyloskop budowałem na podstawie książki pod tytułem Z radiem i telewizją za pan brat, wydawnictwo Iskry. Świetna książka. Między innymi właśnie opisuje, jak zbudować sobie oscyloskop. Poczekajcie, wezmę trochę tego sprzętu, żebyście widzieli.
To jest oscyloskop, który zbudowałem. Nawet wydrukowałem sobie na folii siatkę wzorcową. O, zobaczcie. Wydrukowałem sobie taką siateczkę wzorcową. O, folię z naniesioną kratką. Tak, żeby na podstawie tej folii można wykonywać odczyty. Wiele pisało mi osób, żebym wykonał oscyloskop na bazie telewizora, szczególnie płaskiego, kineskopowego, no bo ktoś tam robił na YouTubie. Słuchajcie, to się w żaden sposób, żadne z tych dwóch wersji się w żaden sposób nie nadaje na oscyloskop, przynajmniej dla amatora. Żeby podłączyć T V, przerobić T V płaskie na oscyloskop, to trzeba by zrobić komputer z zarąbistą kartą graficzną, która będzie miała na tyle dużą rozdzielczość, że będziemy mogli z tych kresek coś odczytać. A nie, że kreska będzie grubości mojego palca i będzie mieć taką sinusoidę. To jest bez sensu. Bo to, no co, no, musiałbym mieć naprawdę jakiś mały komputer albo laptop, żeby po prostu e, obsłużyło mi to wszystko. No i czy oczywiście jakiś bardzo szybki, ekstremalnie szybki przetwornik e, analogowo-cyfrowy, no bo inaczej no, nie załapiałoby to po prostu, no co. Rozdzielczość ośmiobitowa, dwunastobitowa, no to nie jest zadowalająca dla oscyloskopu, tak? Więc no nie, płaski ekran odpada. Dlaczego odpadają kineskopy? No przecież inni youtuberzy robili z kineskopów. To nie jest oscyloskop. To jest jakieś dziadostwo, które koło oscyloskopu nawet nie stało. To, że ktoś sobie puszcza sygnał sinusoidę o częstotliwości kilku, kilkudziesięciu hercy, herców do, nie wiem, maks jeden kilo, to nie znaczy, że to ma funkcjonować. Wzmacniacz, który się tam znajduje, nie jest w stanie obsłużyć tej częstotliwości. Odchylanie pionowe, bo to w pionie trzeba odchylać, nie jest w stanie udoić wysokich częstotliwości. Dlaczego? W kineskopach odchylanie zarówno pionowe, jak i poziome, czyli podstawa czasu, jest zrealizowane za pomocą cewek. No ale powiecie, no ale co z tego? Proste jak budowa cepa. Cewka posiada pewne parametry. Najprościej rzecz ujmując, cewki nie lubią zmian prądu. A im wyższa częstotliwość, tym dla pewnych wartości indukcyjności tych cewek te wszystkie wykresy ulegają zniekształceniu. Więc nasz oscyloskop zbudowany z kineskopu to jest po prostu tylko bajer, który w żaden sposób no, nie nadaje się do pomiaru na przykład tranzystorów, czegokolwiek. Dodatkowo jeszcze dochodzi nam dosyć mm, niska impedancja wejściowa. No i to już całkowicie wyklucza nam kineskop. Do budowy oscyloskopu, najprostszego jaki jest możliwy, do złożenia przez amatora służy, uwaga, zaskoczenie, werble proszę, Lampa oscyloskopowa. Lampa oscyloskopowa to jest taki ciekawe coś. Poczekajcie, ciekawe, czy uda mi się tutaj dorwać. Lampa oscyloskopowa jest to takie fajne coś różnej wielkości, długości. Zazwyczaj te lampy są długie, bardzo długie i ten ekran jest malutki. Lampa oscyloskopowa, taka o, zwana też lampą Brauna, jest niezwykle podobna do kineskopu. Zawiera działo elektronowe. Działo elektronowe, które nam strzela elektronami, ale jeśli zaczniemy tylko strzelać elektronami i zaczną one uderzać w luminofor z przodu ekranu, to pojawi się nam kropka, która zresztą bardzo szybko zniszczy nam luminofor, bo w jeden punkt będzie uderzać. Następnie trzeba odchylać. Trzeba wygenerować oś czasu, podstawę czasu. Robimy to odchylając w poziomie. Pyk, pyk. Zazwyczaj się to robi przez podawanie na układ odchylający sygnału w kształcie piły. Narasta impuls i jest odchylana wiązka, a następnie jest powrót, który zazwyczaj jest wygaszany, żeby nie było jakichś zniekształceń. Ale żeby to miało sens, odchylanie w oscyloskopie naszym tym O jest realizowane przez elektrody, przez odpowiednie elektrody w kształcie blaszek. To się zachowuje trochę jak kondensator. Elektrony mogą być odchylane w polu elektrycznym i magnetycznym. W elektrycznym, czyli mamy dwie blaszki i one są dosyć daleko od siebie, więc pojemność na tych blaszkach jest ekstremalnie mała i niezauważalna dla naszych częstotliwości praktycznie. Do spokojnie stu megaherców jesteśmy bez problemu w stanie pomierzyć i więcej. Tak, o. I podając napięcie na prawą lub lewą blaszkę, na naszą elektrodę, albo na obie symetrycznie, jesteśmy w stanie odchylać tą wiązkę. W prawo, w lewo. W kolejnej płaszczyźnie, czyli góra-dół, czyli nasz piki, czyli nasze piki, jesteśmy w stanie dokonać pomiaru napięcia, podając je właśnie na te elektrody, tylko już w innej płaszczyźnie. I od cała magia działania oscyloskopu wykonanego na lampie. Lampa oscyloskopowa to jest już zabytek klasy zero. Tą akurat znalazłem na śmieciach, w chaszczach. Cud normalnie, że nie została zniszczona, bo bym płakał jak bubr. Następnie przyjechał mój e, znajomy i jednocześnie widz i podarował mi inny egzemplarz, dużo ładniejszy, śliczniejszy, o większym ekranie, trochę węższa, e, tak w sensie króciutka jest. I ona jest wystarczająca do naszych zastosowań. Dzięki temu, że układ jest wykonany na lampach, łącznie z trzech, łącznie w całym zestawie są trzy lampy, wzmacniająca sygnał wejściowy, taki, żebyśmy mogli mierzyć bardzo niskie napięcia. Kolejna lampa to jest generator podstawy czasu, czyli nasz I trzecia lampa to jest oscyloskopowa. I to jest tyle. Lampa oscyloskopowa, żeby ją dorwać, no to trzeba chodzić po różnego rodzaju giełdach, na aukcjach internetowych. Resztę lamp spokojnie jesteście w stanie dostać. To nie są jakieś lampy, które nie wiadomo jakie są, nie wiem, potężne. Lampy typu E F osiemdziesiąt, e, nie wiem, ja tu mam akurat E B F osiemdziesiąt dziewięć. Jesteście spokojnie z palcem w nosie kupić przez internet. To są wszystko pentody. Robiłem tak, żeby to było wszystko na pentodach, więc raczej łatwo jesteście w stanie to dostać. I też nie są jakoś to ekstremalnie drogie rzeczy. Staram się robić to na lampach, które nie mają zastosowań w audio, bo lampy, które da się zrobić z nich wzmacniacze lampowe, osiągają horrendalne ceny tylko dlatego, że da się złożyć z nich przester gitarowy na przykład. A muzycy i zwłaszcza ludzie, którzy uwielbiają brzmienie lamp, są w stanie wydać nie wiadomo jak duże pieniądze. Jest popyt, jest i podaż. A cena rośnie logarytmicznie.